Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Superfoods na moim kanale. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować, jak zrobić drugi odcinek z serii Słoiczki Mocy. Słoiczki Mocy są to takie po prostu <clears throat> słoiczki na wzmocnienie przeciwko grypie, przeziębieniu z wykorzystaniem owoców, miodu, papryki chilli i imbiru. Także będziemy potrzebować troszeczkę innego składnika oprócz pomarańczy, dwóch cytryn, <clears throat> papryczki chilli, kawałka świeżego imbiru. Dodam do tego pół melona świeżego, który po prostu zastąpi mi na przykład większą ilość pomarańczy. No i do tego słoiczek miodu będzie potrzebny oraz kilka umytych, wyparzonych słoiczków. To są takie słoiczki, które zjadamy w ciągu kilku dni świeże, a jeżeli chcecie, żeby stały dłużej, to w lodówce, żeby były najlepiej w temperaturze pokojowej, bo jeżeli są bardzo zimne, no to może boleć nas też gardło, także takie na wzmocnienie zrobimy. Czyli trzeba po prostu, słuchajcie, obrać w pierwszej kolejności melona. Mam melona, także tutaj zrobimy sobie krojenie. Deska się przewraca. Krojenie melona na plastry. Trzeba będzie pokroić po prostu na kwadraty i wyjąć pestki. Po prostu obrać go dosyć dobrze. Także ostatnie słoiczki mocy już zjedliśmy w ciągu 3 dni, 4 dni. Także tutaj będzie, słuchajcie, mniej już imbiru, bo już mi został tylko kawałek. I jedną papryczkę chilli, jedna pomarańcza, dwie cytryny, natomiast tutaj przewaga będzie melona i będzie zupełnie inny smak. Zapewniam Was, że będzie doskonały, ponieważ melon jest bardzo soczysty i ma dosyć dużo ma soku. To jest twarde. Czyli najpierw, już czystą mam rękę, melona. Wkładamy melona. Może zrobię tak po prostu, takie same będą. Jest dosyć dużo tego melona. Teraz dodamy pomarańcza z cytryną. No, także tak.
Ok, teraz dodamy tutaj chilli. <clears throat> Chilli dodajemy. Dodamy sobie imbiru. Także trzeba to podzielić, słuchajcie, na 4 porcje, żeby było. Ok. No i teraz dodamy sobie miodu do tego, żeby nie od razu wszystkie owoce. Także teraz zalejemy to miodem. Tak po jednej łyżeczce. Trochę tego miodu też, słuchajcie, pójdzie. Ok. No, to jeszcze dodamy. Słoiczki mocy, słuchajcie, mamy. No i teraz zakręcamy je, tak? No i proszę, zobaczcie. Teraz można trochę ten miód też tak, żeby... O, no i mamy słoiczek. Słoiczek mocy. Jeden. Melonowo-pomarańczowy, miodowy z miodem. One sobie będą tak stały i się będą macerowały. I teraz kolejny. Ok. Też puści sok, także tutaj drugi. Trzeci jest taki. Trzeba wstrząsnąć, żeby dobrze to, wiecie, się zrobiło. No i tutaj. Ok. Sok z cytryny puści cytryny. No i teraz mamy, słuchajcie, takie przepiękne słoiczki mocy, które polecam Wam. Właśnie zróbcie sobie. Są naprawdę świetne. Z melonem, z pomarańczą, z cytrynem, z imbirem, z papryczką chilli oraz z miodem. Także słoiczki mocy na zdrowie, na przeziębienie w innej wersji, bardziej lepszej i słodszej. Polecam serdecznie.